U I I A I O U I I A I.
Cześć, witajcie. Jeżeli widzicie ten filmik, to prawdopodobnie obejrzeliście filmik na TikToku, w którym łapałam izopody z mojej pracy. Mam przygotowaną ziemię. Jeszcze nie mam praktycznie ani mchu, ani niczego, ale mam pudełeczka. Mam ich trochę więcej, ponieważ w międzyczasie Armadillidium Officinalis Brown wyszły mi Dalmatian. I też je dzisiaj Wam pokażę, też zrobimy dla nich boksa. Chociaż myślę, czy jeszcze nie poczekać, żeby może jeszcze kilka sztuk jakichś wyrzuciło, ale dobra. Pudełeczka są małe, ponieważ na ten moment nie uważam, żebym potrzebowała więcej. Izopodom to raczej wystarczy. Mamy dwa pudełeczka, tu mamy jeszcze przykrywki, więc też od razu tutaj po dwie. Trzeba będzie jeszcze zrobić oczywiście dziurki.
Wow!
Mam jak, ale chciałam na szybko kupić kawałek sepi, żeby po prostu izopody miały. I ja moje izopody przechowywałam u ślimaków, żeby mi się nie pomieszały, a też u ślimaków miałam tylko i wyłącznie gestroj, więc ja po prostu sobie teraz je wybiorę, wszystkie, które znalazłam już, ponieważ nagrywam ten filmik nieco wcześniej niż wrzuciłam TikToka. Też z racji takiej, że jedne po prostu jeden filmik, który nagrywałam, cały mi się usunął i muszę zaczynać od nowa. I aktualnie w tym momencie mam nagrane tylko dwa izopody, które znalazłam, ale jutro i pojutrze w tym momencie e, idę na nockę, więc będą izopody, e, a przynajmniej będą już boksy i po prostu będę mogła Wam dograć ewentualnie, jak je wrzucam do pudełek. Więc ja idę zbierać i sortować izopody, żebym miała je wszystkie w jednym miejscu. E, Załóżmy w tym pudełku i za chwilę do Was wracam. Wydaje mi się, że mamy tu trzy, trzy gatunki. Tu mamy zwykłe Porcelio. Tak, Porcelio. E, tu mamy jakieś Armadillo. I jeszcze tutaj. E, raczej nie jest to Armadillidium, no bo wątpię, że w Polsce występują. E, chociaż budową przypominają bardzo Armadillidium. No ale to jeszcze będę się dopytywać ludzi, więc po prostu przygotujemy im trzy pojemniki, na każdy gatunek po jednym. Co, nakładamy sobie ziemię. Zwykła ziemia z Biedronki. Nic specjalnego. Muszę się przyznać, że nie mam też rzeczy typu mech torfowiec. I będę to zamawiać. No ale te nasze polskie izopody to są takie wytrzymałe skurczybyki. Zwłaszcza, że żyły na terenie, że tak powiem, sklepu, aka magazynu, więc no naprawdę one tam jadły kurz i karton. Tutaj będą miały jak w raju, jak one zobaczą tę ziemię smaczną. Nasypię im dużo, żeby ta ziemia była przydatna jak najdłużej. Jakbyście zobaczyli, jak wygląda ziemia u moich krówek, to naprawdę jest masakra. E, Także tak, ja po nagraniu tej części po prostu zamówię mech na Allegro i jak mi przyjdzie, to dogram kawałek. Dzisiaj jest chyba środa, więc mech pewnie będzie w piątek. No i się dorzuci. Ale od razu mówię, jak będziemy robić armadillidium, to, to już damy mech, bo po prostu wezmę od nich z boksa, bo mam bardzo dużo mchu tam. I tak trzeba po prostu te wszystkie pudełka zrobić po kolei. Ja jeszcze muszę tu zdjąć naklejki. E, na szczęście na tamtym pudełku naklejka zeszła gładko. Znaczy z tej się zerwała, z tej się zerwała, z tej się zerwała i dopiero z tej zeszła gładko. Tutaj widzę, że schodzi od razu gładko. Nigdy nie wiem, czego to jest kwestia. Zawsze robię tak samo. O! No i widzicie, <laughs> taka to robota. Czyli znowu, z tej się zerwało, z tej się zerwało. A tu widzę, że o, jednak nie. Dobra, mamy trzy pudełeczka i co? Trzeba dać im źródło wapna, ponieważ izopody potrzebują mieć źródło wapna, żeby mogły poprawnie przejść wylinkę. I do każdego wrzucam mały kawałeczek sepi. No może nie aż taki. Mm, ogólnie ja też sobie zbieram po prostu skorupki jajek, potem je rozwalam na mniejsze kawałki i aktualnie czekam, aż uzbiera mi się nieco więcej i będę zrobić z nich proszek. Mam nadzieję, że to przejdzie. Będzie wtedy spoko opcja dla ślimaków. E, także... Kurde, miałam dać mały kawałek, a widzicie, e, ile tego mi tu wyszło. Dobrze. Najgorsze jest to, że to praktycznie cały setup, bo no mówię, nie mam nic więcej. E, prawdopodobnie całą resztkę, którą miałam mchu, wykorzystałam. Ja jeszcze zrobię im zdjęcie, bo znam kilka osób, które znają się na izopodach. E, może będą się znały też na polskich izopodach. Ja niestety nie znam się na polskich izopodach, e, więc mam nadzieję, że mi po prostu powiedzą, co to jest. Dobra, już wszystko wiem. E, Porcellio scaber, e, jakaś odmiana kolorystyczna. Wiem jedynie tyle, że z nich może wyjść Rusty i inne takie różne pomarańczowe. E, jeżeli chodzi o armadillo, to jest... Nie, jakie armadillo? E, Armadillidium vulgare.
Vulgar, vulgare, jak kto woli wymawiać. E, no i po prostu jest to inna odmiana barwna. Oba to są Armadillidium e, vulgar. E, te są takie właśnie bardziej w żółte kropeczki, a ten właśnie jest taki bardziej czarnawy. No i się zastanawiam, czy je wrzucać do jednego pojemnika, ale chyba wrzucę do jednego i po prostu zobaczymy, co z tego wyjdzie, no bo co on będzie taki samotny sobie siedział. E, więc jeden z tych pojemników przyda się na mm, e, właśnie Armadillo e, officinalis Dalmatian. Armadillidium od razu zaczęły się zakopywać tu, tu i ten idzie sobie tutaj, więc e, na dobrą sprawę wytrzymają sobie bez schronienia, poradzą sobie świetnie. E, jedynie ten mech będę musiała im koniecznie dokupić. E, Porcellio też już tutaj wrzuciłam, już sobie śmigają, o, też się zakopują, jak widać, więc wszystko jest e, fajnie cacy. Mm, dam im jeszcze jedzonko na pewno e, i jeszcze przygotujemy sobie ten boks. No kto wie, może, może mam gdzieś ten mech, przydałoby się, ale dadzą radę na spokojnie przez te kolejne dwa dni. Dobra, i teraz słuchajcie, przyszła pora na moje Officinalis Brown i musimy znaleźć tego małego, znaczy on nie jest taki mały, ale przydałoby się znaleźć tego, który... Oj, w sumie będzie można od razu posortować te czarne, e, ponieważ mam kilka czarnych sztuk, jak widać, o. E, ale gdzie on może być? Dało mi się, spójrzcie, tyle i patrzcie. To jest ta moja biała kulka. Piękna, biała kuleczka. Jezu, ale super.
Pretty sweet.
I po prostu mm, wrzucę mu, bo to chyba jest samczyk, tak mi się wydaje, bo widziałam, jak wchodził na samicę. E, wrzucę po prostu mu kilka izopodów. Miejmy nadzieję, że któreś z nich będą e, po prostu mm, samicami i będziemy czekać na rozwój. E, no i zrobimy jeszcze im boksik, więc tak. Szczęście mam tutaj, e, to jest akurat, patrz, podpisałam sobie pod Dalmatian, więc to na razie dajemy w bok. I wrzucimy tutaj po prostu kilka sztuk i wrzucimy mu po prostu kilka sztuk. Proszę, siedź sobie. Mam jakieś liście, więc y, kilka listków damy też. I mam od nich mech. Nie boję się go brać, no bo wiecie, to jest mech z tego samego gatunku, jak coś będzie, no to trudno, mi to nie przeszkadza, wyjmie się, tak? A jeżeli ma pójść dalej, to pójdzie dalej. Yy, także tak. Jakąś marchewkę też tu damy. Mm, I nie mam za bardzo korka, żeby go przykryć. Mm. Mogę niby odłamać kawałek, ale dobra. Damy mały kawałeczek. Nada się póki co. Eee, o, tu jakieś kawałki próchna, niech ma. E, o, i znalazł się jeszcze jeden ciemny, więc e, trzeba teraz przeszukać, żeby właśnie tych kilka sztuk mm, mu wrzucić. Takich większych. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Myślę, że pięć może wystarczy. Zawsze będzie szansa, że któryś z nich to samiczka. Dobra, dam jeszcze jeden. Dobrze by było, jakbym to jakoś, kurczę, kolorystycznie zrobiła, że jakieś takie najjaśniejsze sztuki czy coś. No ale trudno. Mm, jest git. Nic się nie stanie, będzie dobrze. Jeszcze jakieś tutaj, o, pojedyncze te. Pięć dałam, tak? Pięć. Żeby nie dać za dużo, żeby pamiętać, ile tego było. Niech one sobie tutaj chodzą. Mm, tak naprawdę rezultaty zobaczymy przynajmniej za miesiąc, jak nie więcej. One, żeby się rozmnożyć, są dosyć powolne, więc myślę, że wiesz co, ja się jeszcze pokuszę, żeby tutaj tym Porcellio i Armadillo, Armadillidium dać mech od Officinalis, ponieważ wiem, gdzie one mniej więcej mam młode. Poza tym ja bardzo lubię ten gatunek, mi nie przeszkadza, jak on mi się rozmnożył kogoś. Po prostu ładne są i nie są inwazyjne przede wszystkim, więc to nie będzie problem, żeby się ich pozbyć. Listka też macie. No niestety z żadnych zapasów nie mam, będę musiała iść po zapasy, ale spoko. Ja tam mogę się przejść do lasu na spacerek. Mm, ważne, że jest wapno, że jest ten resztka mchu. Niech one sobie tutaj tak... Tylko nie chcę po prostu... O, mogłam dać ten kawałek próchna jakiś. Nie chcę, żeby jakieś małe tutaj z tym przyszły. Yy, razem z tym mchem. Nie powinny w sumie. Yy, ale te próchno jeszcze dam. Kilka kawałków, żeby było. Bo one też to sobie mogą chapnąć. Yy, także... No i w sumie marchewki. Widzicie? Ja to nie myślę. Macie marcheweczkę i trochę próchna. Nie jest dużo, no ale lepiej niż u mnie w robocie. W sensie dla izopodów. Strasznie dużo malutkich mam um, od tych Officinalis, naprawdę dużo.
E, I jeszcze w ogóle jak jesteśmy przy temacie i mam wolne pudełka, możemy zrobić e, boksa dla krówek, ponieważ wyrzuciły mi białe krówki, e, więc spoko, możemy zrobić boksika. Mm, według mnie im więcej treści w odcinku, tym lepiej. Jak te izopody przeżyły kilka miesięcy w piwnicy, bez wody, bez jedzenia, to tutaj też sobie poradzą. Co nie? Ale spoko, przynajmniej przybyło mi trochę boksów. Fajnie, że mogę wrócić do izopodów, bo naprawdę fajnie mi się to zawsze robiło. To odkładam na razie. To też na razie odkładam. I robimy boksa dla zwykłych Officinalis. O, pudełeczko. No to idealnie, patrzcie. Dwa boksy. Mam do zrobienia zwykłe czarne Officinalis i krówki, bo nic innego już mi raczej nie wyrzuca. Ewentualnie no u krówek mam jeszcze czarne sztuki, no ale na to już miejsca nie będzie, a jak będę mieć same białe, to też spoko, bo białe są zawsze bardziej atrakcyjne niż e, zwykłe krówki, a przynajmniej według mnie. Nie wiem czemu, ale uważam, że białe izopody są przepiękne i ja naprawdę się cieszę z tego Dalmatian, naprawdę się cieszę. Naprawdę, Jezus. Coś pięknego. W ogóle nie pamiętam, gdzie je kupiłam, chyba w Biedronce, ale są świetne. To są markery akrylowe, czyli no można nimi po ubraniach sobie pisać. I fajnie, nie zmywa się ta farba. Armadillo. O, F, F, I. Siedzi. Officinalis. I znowu musimy podkraść troszeczkę e, statkowi matce listki, trochę mchu. Tu już się nie przejmuję, czy będą brązowe, czy nie. Tak jak u tych po, po poprzednich. O, nawet jakieś skoczogonki, widzicie, będą razem z tym mchem, więc spoko. E, a, sepia. Tak, jeszcze sepia. I dzieciaki lecą do domu. Jej, jej, jej. Kuleczki poszły. I spoko. No to mamy kolejny boksik. Oczywiście w każdym po filmiku dorobię dziurki. I tak dla przypomnienia, na mokrej strefie jeden rząd, na suchej dwa lub więcej. Po to, żeby stąd niepotrzebnie woda parowała. No i co? I jeszcze boksik dla krówek, tak? A, wiecie co? Ja mam dużo próchna e, u pozostałych izopodów. Tylko że trochę temu będę mało ufała. Nie, dobra, wiecie co, nie. Bo to jest od tych, od Porcelionides. Jak one by mi się zalęgły, to ja się popłaczę. Więc nie, odpuścimy sobie. Weźmiemy coś z lasu. Dobra, trzeba to dziadostwo zdjąć.
Sorry, jestem chora. Siedzę na L cztery. Nudzę się i robię izopody. <laughs> Ale no. Co poradzić. Zastanawiam się jeszcze, wiecie, e, czy wrzucać, e, że tak powiem, ten filmik już po tym, co teraz zrobię, jako gotowy i skończony, czy jednak poczekać, aż połapię więcej tych izopodów, pokazywać Wam na TikToku, nie tutaj. Jak wrzucam tu izopody, znaczy to, to będę robiła, wrzucam izopody, ale zastanawiam się, czy pokazać Wam na sam koniec w filmie na YouTubie, ile tych izopodów uda mi się znaleźć. Nie na TikToku, tylko na filmie. I chyba to będzie dobry pomysł, jak właśnie takie podsumowanie, że teraz wiecie, tutaj fajnie robię izopody, za powiedzmy tydzień czy dwa przychodzę, tak, patrzcie, to jest efekt. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. Musiałam to powiedzieć po prostu na głos, sorry. Ale spoko, wam też może się to przydać do jakiejś wiadomości, nie wiem do jakiej. Do jakiejś na pewno. Eee, także wykorzystajcie to. Wykorzystajcie i mówcie do siebie, bo to pomaga podejmować decyzje. Serio. Ej, gdzie mój czarny marker? Na ziemi leży. Dobra. Po R C E L L I O Laevis White. Git? Chyba git. Widać dobrze. Porcellio Le Lewis, Porcellio Louis, Porcellio Lewi. Jak się czyta? Ty, laga mam. Porcellio Lewis. Chyba Porcellio Lewis, tak mi się wydaje. Już zapomniałam, tak dawno nie mówiłam ich nazwy, że już zapomniałam. A okej. I standardowo liść. Trochę tego. To w sumie będę mogła odpuścić kupowanie mchu przez internet w takim razie. Poczekam sobie do następnej giełdy. Prawdopodobnie wrzucę filmiki zanim będzie giełda, więc w razie co informuję. Będzie giełda w październiku w Warszawie na Pradze i będę na niej. Będzie na niej chyba też Mrówson, więc jakby coś, wpadajcie. Eee, I co? Jeden liść wystarczy? Dobra, nie będę im więcej zabierać. No i kawałeczek sepi. O. O. Dobra. Moi drodzy, teraz trochę się pobawimy, bo naprawdę O, mogę wziąć od nich jakiś mały korek, idealnie. Yy, bo u krówek dzieje się bardzo dużo złego i dobrego. A co gorsze... O, patrzcie, jaki białasek. I pierwszy. No i elegancko. Nie, po prostu one są bardzo takie inwazyjne i bardzo szybko się rozmnażają. Zresztą widać po, po tym, jak wygląda ziemia. O, kolejny. Bardzo ładne są te białe, naprawdę. Piękne. Trochę się pochowały, co prawda. Kolejny. Eee, też niekoniecznie muszę wszystkie teraz wyjmować, no ale spróbuję większość, żeby po prostu mieć... O, ten jaki duży, żeby po prostu mieć mniej roboty na później. O, a tutaj czarny, patrzcie. No i na nie też zrobię kiedyś boksa, ale to jeszcze nie, nie dzisiaj, bo już pojemniczki mi się skończyły. Tu widziałam jeden taki duży był, albo mi się wydawało. O, jest. Chyba piąty już. Tutaj jest też taki prawie biały, ale takich to nie będę wkładać, bo jednak ma kropeczki. Wydaje mi się, że tutaj się zakopał. Nie, to jest w kropeczki. No i co, no tak będzie można sobie... Bo one się zakupują, widzicie. To nie będzie robota. Ty jesteś w kropki czy nie? Kurde. Trochę w kropki, trochę nie. Chyba nie. Chociaż... A nie. A wrzucę. Może wyrzuci. Może wyrzuci bardziej białego. O, taki ładny, proszę. Bardzo ładny. Ja liczę, że wyrzucą mi te e, white, white out czy wipe out. One wtedy są zupełnie całe białe, nawet oczy mają białe. E, niby nieduża różnica, ale, ale fajnie to wygląda. Kurde, ale dużo mam tej białej, no kurde. Naprawdę fajnie. Słuchajcie, yy, wydaje mi się, że wyjęłam wszystko i tak się prezentuje moja wieża i kapcie z Biedronki. Ale tak, mam Porcella Levis White, Armadillo officinalis, Armadillo... Armadillidium, muszę to poprawić. Armadil... Zmieści się. To na szczęście łatwo zetrzeć, patrzcie. Więc sobie to poprawię. E, Armadillo vulgar, Armadillidium. O, i tu dobrze, widzicie, napisałam Armadillidium. Było, mój telefon czasami wibruje. <laughs> Armadillidium officinalis dalmatian i Porcella scaber, więc e, o, patrzcie, chodzi sobie tutaj.
Oh my god! Wow!
Chodzi sobie biały. E, widzimy się już w kolejnej, że tak powiem, części po cięciu, e, gdy u tych izopodów i U tych izopodów nazbieramy więcej. Ja oczywiście to wrzucę najpierw na TikToka i jak już będzie na TikToku, to równolegle z tym wyjdzie film na YouTubie, więc nie wiem, kiedy się zobaczymy, ale zobaczymy się po cięciu. Ja jeszcze na chwilę jestem. Powaliło mi się Armadillo officinalis i Armadillidium vulgare. Sorry, dla izopodziarzy pomyliły mi się nazwy.
Two days later.
Ludziska, mamy finalną część tego filmiku, ponieważ izopody dostały, no, że tak powiem, kurde, kory dostały. A patrzcie, jak sobie siedzą tutaj dziady. Yy, ostatnio bardzo dużo ich zebrałam, więc no proszę, tutaj różne kolory, jak widać. Tutaj żółciutki, czarny, taki mniej żółciutki. Yy, ten z wylinką dalej siedzi, pewnie miał bardzo duże niedobory. No a tutaj zobaczcie, w ogóle taki cały czarny sobie chodzi. Ale no co, no fajnie. Już to jakoś wygląda, nie jest tak sucho, mają listki, próchno jedzonko, bo zamówiłam taki wielki, słuchajcie, e, patrzcie, tylko nie chcę tu nic wywalić. Zamówiłam e, dziewięćset gramów, jedenaście litrów jedzonka i to na Allegro, słuchajcie, kosztuje jakieś dwadzieścia parę złotych, więc każdemu, kto ma izopody, polecam. E, nie ma co przepłacać w sklepach e, internetowych, naprawdę. E, bo za takie coś w sklepie internetowym byście ze stówy jak nie więcej dali, więc bierzcie to na Allegro. E, tak, Armadillidium vulgar. E, tak się prezentuje boksik. Tych izopodów też już jest więcej, e, więc będziemy czekali na rozwój sytuacji, ale no niech im się tam wiedzie, niech się rozmnażają. E, mi się bardzo podoba, tylko jeszcze dziurek nie zdążyłam zrobić, ale stwierdziłam, dobra, w sumie jest okej. E, Jak zrobię dziurki, to bardzo szybko będzie parowało, ponieważ jest to malutki pojemniczek, a powietrze dostaje się tutaj przez te szczeliny, jak widać mogę śmiało włożyć palec. E, Woda jeszcze jest, którą psikałam, to jest najważniejsze. A muszę się przyznać w ogóle, że moje Armadillo officinalis lekko zasuszyłam, bo widziałam tam kilka trupków już zdążyło być. Dobrze, Porcellio scaber. Jak widać są resztki jedzonka. Yy, I te korki, które wyjęłam, one są od innych izopodów, więc są nieco spleśniałe, ale spoko. Izopody mają to gdzieś. Yy, I jak widać siedzą w tym koreczku izopody. Tutaj jeden, o proszę bardzo. Yy, na ziemi ich nie widać za bardzo. No ale ważne, że mają ten korek. O, patrzcie. O, widzicie? Patrzcie, nawet panda. Panda popyla. Muszę tę pandę wyjąć. Musiała, wiecie co? Musiała się tutaj wkraść yy, razem z tym korkiem.
Dobra, chwila. <laughs> Muszę oddać pandę. Jezu, patrzcie, jaki, jaki to jest maluszek. Jaki tu jest słodki maluszek. Gdzie ja mam pandy? Tutaj? Nawet nie wiem, czy tu mam pandy, czy nie. Co tu jest? Tak, tu są pandy. Oddaję. Patrzcie, jakie pandy słodkie. O, są pandy. <laughs> Ogólnie Cubaris Panda i Szarki to są jedne z łatwiejszych Cubaris, jakby ktoś chciał, a są bardzo ładne. Więc jakby ktoś bardzo chciał Cubaris, to polecam pandy, szarki, bo też są bardzo tanie ogólnie. Naprawdę w porównaniu do Cubarisów to... Ale są jeszcze inne, typu Murina i tak dalej, więc dużo tego jest, ale myślę, że szarki i pandy są najładniejsze. Ale no co, przy okazji jak brałam korek, to też napatoczyły się skoczogonki, więc super, nie muszę im tutaj nic wrzucać. Ym, będziemy liczyli na jakieś fajne morfy i jeżeli mi się uda, no to jak ktoś będzie chciał, to myślę, że mogę na Allegro wystawić. W ogóle myślę, żeby na Allegro te izopody niektóre wystawić typu Gestroi, e, Officinalis Brown i tak dalej, e, bo trochę tego jednak mam. Może Porcellio Levis e, White, bo krówki to raczej są na tyle popularne. No ale dobra, co? E, wszystko mamy ogarnięte. Podobają mi się te mini boksiki. Jak ich będzie więcej, to po prostu małe boksy wykorzystam jako, wiecie, do odławiania poszczególnych kolorów, a im damy większe. Więc zachęcam Was wszystkich do dołączenia do mojego Discorda Mrowisko Online. Możecie tam spotkać różne fajne osoby, w tym Bizugę z Poland Ants, bo współdzielimy serwer, że tak powiem. Znaczy, powiedzmy, no ja jestem głównym właścicielem, kurde. Ale no co, no wbijajcie na Discorda, link w opisie, link do TikToka, link do Instagrama, tam wszędzie jestem aktywna. I oczywiście zachęcam do wpłaty symbolicznej złotówki na moje suppi. Także jeżeli w ciągu miesiąca pięćdziesiąt osobnych wpłat od różnych użytkowników dostanę, zaczynając od złotówki wpłaty, to Suppi wypłaca mi fajną kwotę, więc może tak mi pomóc fajnie. I po prostu tyle, no. Wejdźcie, poczytajcie, poczytajcie sobie opis. Ja się z wami żegnam, widzimy się w przyszłych filmikach na TikToku i na Instagramie. Pa, pa!
Bye bye. See you later.